Szanowni Państwo, w poniedziałek rozpoczynamy bardzo ważny czas dla Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki, dla wszystkich naszych pacjentów, małych i dużych, a mianowicie zaczynamy Tydzień Rodziny. Tydzień Rodziny to zarówno Dzień Matki, jak również 1 czerwca Dzień Dziecka. Szanowni Państwo, w związku z tym chciałbym złożyć najlepsze życzenia wszystkim naszym mamom, tym, które zarówno tutaj przychodzą ze swoimi chorymi dziećmi, jak również tym, które są u nas z różnych przyczyn chorobowych. Zdrowia, szczęścia, bo zdrowie przede wszystkim jest najważniejsze i o to zdrowie dbamy. Pomyślności, radości i przede wszystkim uśmiechu, żeby znalazł zawsze czas nie tylko siłę na codzienności, ale przede wszystkim uśmiech. Tym samym składam najlepsze życzenia dla swojej mamy i dla swojej teściowej. Jak również chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego dla naszych małych pacjentów, którzy często są tutaj nie ze swojej chęci, ale z konieczności związanej z chorobą, z tego względu, że dotyczy ich jakieś dolegliwości, objawy, których pewnie by nie chcieli. Ale my jesteśmy tutaj po to, my jako dyrekcja, a przede wszystkim jako lekarze, pielęgniarki i cały personel, żeby im pomóc. I robimy wszystko, żeby jak najszybciej wrócili do domu i tego im życzymy, żeby jak najszybciej pokonali swoje dolegliwości, swoje choroby i jak najszybciej znaleźli się w domu. Co to oznacza ten tydzień rodziny, szanowni Państwo? To przede wszystkim tydzień atrakcji dla Was, zarówno dla mam, bo to będzie joga dla mam, żałuję, że mnie nie będzie, nie będę mógł w tym wziąć udziału, jak również pokaz mody, będą robienie makijaży, no tutaj już wolałbym nie uczestniczyć, jak również różnego typu zabawy dla dzieci, żeby dzieci mogły rzeczywiście odczuć, bez względu na to, że przebywają w szpitalu, że to jest cudowny czas, ich święto i że wszyscy będziemy skupieni na tym, żeby rzeczywiście tego dnia oni poczuli, że są najważniejsi, bo dla nas dzieci rzeczywiście są najważniejsze. Po to tutaj jesteśmy, żeby każdego dnia im służyć. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego na ten cudowny tydzień dla wszystkich Państwa. Bardzo dziękuję.